Kiedy dziewięć miesięcy zaufania poszło do kosza w ciągu jednej nocy, położna podała mi syna po raz pierwszy, a ja totalnie zgłupiałem. Stałem jak wryty. Kasia leżała wyczerpana po kilkunastu godzinach porodu, jej blond włosy przyklejone do czoła od potu. Sięgała po nasze dziecko z trzęsącymi się rękami, a ja patrzyłem na malucha w moich jasnych dłoniach. Miał ciemną skórę i gęste kręcone włosy, jakby ktoś zrobił nam najokrutniejszy żart. Jest cudowny, prawda? Szepnęła Kasia. Skinąłem głową, choć gardło mi się zacisnęło. Musiała coś zauważyć, bo jej uśmiech trochę zgasł. Pamiętasz? Mówiłam ci kiedyś o moim prapradziadku, rzuciła cicho. Coś tam kojarzyłem o ciemniejszych rysach u kogoś z rodziny, ale ten maluch wyglądał zupełnie inaczej. A moja głowa już podsuwała myśli, których nie chciałem dopuścić. Reszta dnia to zamglone sceny, pielęgniarki, badania, wejście jej rodziny jak huragan. Wszyscy szczęśliwi i zakochani w dziecku. Mama Kasi tuliła go jak najcenniejszy skarb. Siostra zachwycała się jego paluszkami i mówiła, że ma dokładnie podbródek Kasi. Czułem się jak trucizna w tym pokoju pełnym radości. Kasia ścisnęła moją dłoń i spytała: jesteś okej? Pocałowałem ją w czoło i obiecałem, że będę najlepszym ojcem dla tego dziecka. Bo choć to nie tak miało wyglądać, byliśmy drużyną. Przynajmniej tak mi się wydawało. Ale jad zaczął działać, jak tylko wyszedłem po ubrania. Telefon zaczął wibrować non-stop. Moja mama, zdjęcia, które Kasia wrzuciła na Facebooka, wystarczyły. To nie jest twoje dziecko, krzyczał kapslokiem jeden z jej es em esów. Mówiłam, że ona nie pasuje do naszej rodziny. Dzwonił też mój kumpel Michał. Stary, przykro mi, ale to nie może być twoje. Zrób test, zanim coś podpiszesz. Nawet mój brat, który zawsze lubił Kasię, napisał tylko: coś się tu nie zgadza, ziomek. Wróciłem z pustką w głowie. Kasia siedziała i karmiła dziecko. Wyglądała jak wzór matki, ale ja tylko widziałem jej późne powroty z pracy i telefon, który zawsze leżał ekranem do dołu. Mama zadzwoniła jeszcze raz, kiedy Kasia spała. Siedziałem pół godziny, słuchając listy jej kłamstw, chociaż wcześniej uważałem je za zwykłe nieporozumienia. Wkręciła cię, powiedziała. I teraz próbuję ci wcisnąć dziecko innego faceta. Następnego ranka patrzyłem na syna i czułem, jak mnie mdli. Kasia od razu zauważyła. Co się dzieje? Spytała. Zmęczony jestem, burknąłem. Próbowała jeszcze raz. Pokazała zdjęcia jakiegoś kuzyna Marka, który też miał ciemną karnację, ale w mojej głowie tylko głos mamy i jej wiadomość. Przylecę, jak wszystko się wyjaśni. Gdy przynieśli dokumenty wypisu, powiedziałem Kasi, że muszę się przewietrzyć. Wyszedłem. Siedziałem w aucie godzinę, czytając wiadomości od znajomych i rodziny. Wszyscy mówili to samo, że daje się oszukać, że geny tego nie tłumaczą, że muszę się chronić. Nie wróciłem. Napisałem Kasi, że chcę test na ojcostwo, inaczej koniec. Wyłączyłem telefon i pojechałem do kumpla, przenocować na kanapie. Brat przyleciał następnego dnia. Siedzieliśmy wieczorami i napędzaliśmy się wątpliwościami. Kasia dzwoniła, pisała. Nie reagowałem. Pewnie teraz wymyśla historię, powiedział brat, kiedy piliśmy piwo w jakimś barze. Dobrze, że nic nie podpisałeś, mama dodała z ulgą podczas kolejnego telefonu. Na badanie przyszliśmy osobno. Usiadłem daleko. Kasia wyglądała na wykończoną, ale starałem się nie czuć nic. Próbowała coś powiedzieć, ale udawałem, że czytam coś ważnego. Pobrali próbki. Maluch wyciągał rączkę, jakby chciał coś złapać. Wyszedłem zaraz po tym, jak zrobili moje. Wynik był pozytywny. To był mój syn. Kasia wysłała mi tylko zdjęcie dokumentu. Żadnych słów. Zadzwoniłem. Numer nieaktywny. Pojechałem do mieszkania. Puste. Tylko moje rzeczy spakowane w kartony. Jej rodzina przestała odbierać. To było półtora roku temu. Tydzień temu spotkałem ich w sklepie. Mój syn szedł chwiejnym krokiem, trzymając za rękę jakiegoś faceta. Śmiał się. Kasia mnie zobaczyła przy płatkach i po prostu skręciła w inną alejkę. Wyszedłem i długo siedziałem w aucie. I wtedy dotarło. Dostałem to, czego chciałem. Dowód. Tylko że już nie miałem rodziny.